Hej, co tam u was słychać, kochani? Milenka was pozdrawia wszystkich, ale nie wiem, jak się czujecie, bo ja bardzo dobrze. Chociaż wczoraj poszłam spać o dwudziestej trzeciej, ale się dzisiaj wyspałam i mam nadzieję, że wcześniej pójdę spać, bo dzisiaj wstałam o ósmej czterdzieści trzy. A wy jak się czujecie? Lekcje już zrobiliście? Mam nadzieję, że tak. I pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nie wiem, co chcecie, żebym nagrywała jakieś vlogi, czy nie wiem. Może taki codzienny vlog, a może jakąś rutynę codzienną, nie wiem. Nie wiem, co wy chcecie. Jeśli wam się moje vlogi podobają, to zostawcie jakiś komentarz, nie wiem. A chciałam się, a chciałam się was zapytać, czy macie drugie, czy macie swoją drugą połówkę, bo ja tagi nie mogę wam zdradzić, jak ma na imię. I bardzo was lubię i mam nadzieję, że no, że wy mnie też lubicie i mam taką nadzieję. A wy macie jakieś zwierzątka w domu? Bo ja tak mam pieska, owczarka niemieckiego. I wiecie, żebym mogła do was gadać tyle i gadać, nie wiem jak wy. A wy nagrywacie vlogi swoje, to dużo gadacie, bo ja, bo ja też nagrywam na TikToku i lubię bardzo gadać do was, nie wiem jak wy. I że bardzo was kocham. No i, i chciałam, żebyście wiedzieli, że ja lubię bardzo chodzić do szkoły, ale przez to, że nie chodzimy do szkoły, bardzo mi się nudzi i tęsknię za przyjaciółmi, za biwakami w szkole. Ostatnio był taki biwak w, w październiku z dziewczynami z Black Candies, to było, to był najlepszy biwak w moim życiu, że je poznałam dziewczyny, jesteście najlepsze. Mam nadzieję, że to obejrzycie, jeśli mam nadzieję, że to obejrzycie. Jesteście kochanymi dziewczynami i bardzo was lubię. Mam nadzieję, że wy, wy też się trzymajcie wszyscy. Pa!